Hello, kochani, jestem Disowskyy i właśnie do mnie przyszli kolędnicy, bo oni już wiedzą, oni wiedzą, że jutro o siedemnastej trzydzieści jest livestream seven Days to Die na hitbox kropka tv kośnik Disowskyy Live, link w opisie, będzie oczywiście Janek ze mną, będziemy lutowali nasze ulubione miasto, a ja tymczasem muszę się zająć tymi kolędnikami, ponieważ oni raczej nie będą przychylnie nam pomagali w dzisiejszym odcinku, a dzisiejszy odcinek będzie się składał między innymi z kopania, będzie trochę kopania, nie wiem, co tam za mną było, to chyba były moje schody. Wiecie co, no ci panowie bardzo, ale to bardzo mnie irytują ostatnio, ponieważ ja tu się staram, buduję, a oni co? Oni to wszystko niszczą, więc będzie trzeba się zastanowić naprawdę na livestreamie, co by tu trzeba było zrobić, żeby te zombiaki w końcu dały mi spokój na parę dni. A one na pewno nie dadzą mi spokoju, bo jak widzicie, tam już kolejna chmara na mnie czeka. Dzisiaj chyba już trzy fale zombiaków mnie tutaj chciały przywitać, mnie i Nowy Rok. Oczywiście już jest trzeciego stycznia, więc prawdopodobnie powinienem już być E, ogarnięty po Sylwestrze. O, popatrzcie, no i kolejni przyjaciele, kolejni przyjaciele do nas idą, a ten pan to naprawdę jeszcze po Sylwestrze ledwo, ledwo chyba tutaj e, zipie. Tutaj tą panią jeszcze załatwimy, już mi się kończy amunicja. E, tego pana również, ale on mi chyba prędzej zdąży rozwalić mój most, niż ja zdążę tutaj wszystkich pozabijać. Jeszcze tylko jeden i prawdopodobnie już nie będziemy poszukiwani. Oczywiście mam piłę mechaniczną, zaraz opowiem wam jej historię, bo jej historia może być ciężka dla niektórych. I to chyba nie, to nie był ostatni człowiek, no ale trudno się mówi, mam troszkę mało nawodnienia, więc wypadałoby to nawodnienie troszkę sobie e, dodać. I zaraz wam powiem, co dzisiaj robimy. Widzicie, najpierw wam pokażę, jak to wygląda teraz, bo e, trochę, trochę czasu minęło od e, momentu, kiedy robiliśmy film, ponieważ był jeszcze livestream, był Sylwester między, w międzyczasie i tak naprawdę nie miałem ochoty nagrywać, ponieważ czułem, że potrzebuję małego wypoczynku i ten mały wypoczynek oczywiście się do czegoś mi tutaj przydał. Więc tak, postanowiłem, że zrobimy sobie taki zwyczajny dach i to może wyglądać wam na razie jak tylko jedna zwyczajna... Chyba ktoś tutaj do mnie... O właśnie, ktoś do mnie przyszedł, trzeba to coś rozwalić znowu. To wygląda na razie jak jeden zwyczajny taki drewniany klocek postawiony na środku jeziora. Taki niby niepraktyczny, ale z drugiej strony jest praktyczny. Jest praktyczny, ponieważ, ponieważ to jest dopiero zalążek wszystkiego. Zaraz wam wytłumaczę, jak to będzie wyglądało. E, zanim zaczniemy oczywiście kopać na dole podziemną bazę, bo taki nosi tytuł ten film. E, tutaj będzie zrobiona taka specjalna farma, podniebna farma, którą kiedyś robiłem w poprzednim sezonie, o ile pamiętacie, jeżeli nie, to sobie musicie odświeżyć wiadomości, kochani. Ehm, przy okazji zabijemy chyba i nie jednego, nie dwóch, ale trochę więcej zombiaków, które będą chciały nam przeszkadzać tutaj. I oczywiście nie ma lepszego narzędzia niż piła mechaniczna. Ja nie wiem, czy te zombiaki... O, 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 mam trochę mało życia, ale nie mam niestety nic, czym mógłbym sobie to życie dodać, więc w razie czego jak zginie, to będę miał przynajmniej troszkę więcej życia niż teraz mam.
Bo mi trochę tam się odnowi. Okej, problem zombie zażegnany, przynajmniej chwilowo. E, a my teraz skupmy się na tym, co ja tu tak naprawdę będę robił, bo oczywiście wiadomo, mam tutaj ten mój piękny domek, tutaj będzie oczywiście podjemna farma. Tutaj dookoła zrobię jeszcze takie e, skrzydła tego budynku, które będą niezbędne bardzo do tego, co tu się dzieje. W ogóle chyba tutaj przyszła kolejna fala zombie do mnie. Tak mi się przynajmniej zdaje. Jak widzicie, tam jest ich mnóstwo. Nie wiem, po cholerę ich tutaj aż tyle jest. Nie wiem, po co ich tyle tutaj przychodzi, ponieważ to jest takie strasznie, ale to strasznie nielogiczne. Ze względu na to, że zabiłem przed chwilą całą hordę takich zombiaków, one dalej przychodzą. Dlatego ważną, ważną rzeczą, którą musimy zrobić na live streamie jutrzejszym jest to, by, by tak naprawdę ogarnąć, ogarnąć, co tu się będzie działo, czyli będziemy musieli mieć snajperkę. A do ogarnięcia snajperki będzie nam oczywiście potrzebny lód, a lód z kim zdobędę? Z Jankiem. I to z Jankiem pójdziemy sobie oczywiście w najlepsze miejsce na ziemi, czyli pójdziemy sobie na Wasteland Town. Dokładnie tutaj poszukamy sobie marketu z bronią. E, tak, w Ameryce to jest normalka, market z bronią, idziecie sobie do marketu i szukacie sobie broni. E, a my tutaj właśnie mamy taki tunel. Ten tunel ciągnie się daleko, bardzo daleko, ponieważ skorzystałem z jednej z rady z moich widzów i postanowiłem zrobić sobie taki specjalny tunel, który poprowadzi nas aż tutaj, aż tutaj nas poprowadzi, czyli poza, e, poza naszą gigantyczną dziurę. I ta gigantyczna dziura tak naprawdę mm, miała nas chronić, ale nie do końca nas chroni, ponieważ nie mamy nigdy e, możliwości ucieczki, kiedy zombie nas gonią. A to jest taki tunel ewakuacyjny, dzięki któremu będziemy mogli stąd odejść. Ale y, robiąc ten tunel sobie pomyślałem, że kurde, no przecież tą hutę trzeba w końcu gdzieś postawić z dala od domu, żeby mi zombiaki nie przychodziły, bo wprawdzie mamy to ciepło, a zombiaki strasznie lubią ciepełko i będą chciały do nas tutaj przychodzić. Więc postanowiłem sobie, że gdzieś tutaj właśnie w tym miejscu przy wodzie zrobimy sobie naszą pierwszą piękną hutę, ponieważ wcześniej nie robiłem huty, dlatego że się przeprowadzaliśmy i nie było tak naprawdę potrzeby robienia jej. My sobie tutaj mamy jeszcze amunicję, czy już nie mam? Chyba już nie mam ammo. To sobie tego nie zrobimy, a chciałem zrobić takie boom boom baby day, czyli rozwalić to i owo przy pomocy e, beczek z benzyną. Przy okazji mamy e, bardzo dużo, bardzo dużo e, lutu tutaj pozbieranego, ponieważ mamy e, tutaj kamienie, żelazo. Oczywiście zginąłem raz robiąc ten tunel, ponieważ e, coś wykopałem i coś na mnie spadło. Prawdopodobnie gravel na mnie spadł. E, czyli taki minecraftowy problem. Kopiecie sobie dziurę, a tu nagle o, gravel! Bum, bum, bum! I nas nie ma. Mam nadzieję, że tutaj zombiaki nigdy do mnie nie wejdą. Jak tutaj wejdą zombiaki, zanim będzie gotowy tunel, zanim będą dwa wyjścia, to będzie przypał. To będzie naprawdę przypał. Ponieważ tutaj będą przychodziły i będą mówiły: o, Disowskyy, jak tam ci mija dzień, kochany? A ja wtedy powiem: no super, zajebiście, że wpadliście do mnie. Macie tu kąsek mojej ręki, przyda wam się. Tutaj, tutaj w takich tunelach na, zawsze robimy po bokach, ee, po bokach nasze, pochodnie, ale ja wymyśliłem sobie taki inny sposób. Trochę jest nieestetyczny, ale jest równie, równie praktyczny, bo nawet bardziej praktyczny niż te pochodnie po bokach, bo zombiaki ich nie mogą zniszczyć. Otóż moje pochodnie znajdują się na suficie. Na suficie się znajdują, dlatego że sufit jest taki e, trójkątny. Dzięki temu, że jest trójkątny, to się tam mieści pochodnia. Jak się mieści pochodnia, to czemu miałem tego nie wykorzystać i nie mieć takiego e, sufitowego e, oświetlenia. Tak widzicie, ładny korytarz tam się robi powoli. Takie, takie, takie troszkę nam to się wydaje klimatyczne już powoli. E, I teraz pomyślmy sobie, jak to zrobić, żeby tutaj to wszystko było logicznie zrobione. Nie potrzebuję jakiegoś super gigantycznego pomieszczenia, potrzebuję bardziej takich trzech, trzech kratek yy, w bok, czyli tu mam już jedną, czyli jeszcze po jednej yy, od boku sobie zrobimy. A oczywiście tu będzie trzeba to później wszystko wyrównać drewnem albo jakimś normalnym materiałem, żeby to e, wyglądało estetycznie w jakiś sposób. A wiecie, że ja na estetyce mam na razie takiego fioła w tej grze. I przy okazji zdobyliśmy chyba dużo żelaza. Nie wiem, po, po co nam żelazo, kiedy już mamy e, augera, czyli nasze kochane wiertło. E, ale myślę, że do czegoś się jeszcze przyda. Myślę, że najbardziej by nam się to żelazo przydało do robienia kolejnych e, wzmocnień metalowych, które pozwalają nam budować budynki i obiekty na o wiele szerszej płaszczyźnie, ponieważ zwyczajnie e, możemy budować chyba drewno na trzy kratki, bo zawsze zapominam sprawdzić w Wikipedii to, tego przed odcinkiem. A dzięki takiemu właśnie wzmocnieniu metalowemu możemy to zrobić na między innymi dziewięć kratek wzdłuż chyba. I to jest naprawdę przydatne. Spójrzcie, jak to ładnie wygląda. Mam nadzieję, że tu nic nie spadnie mi na łeb, bo nie wiem, jaka jest nośność tych e, kamieni tutaj. Oj, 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 właśnie już tutaj coś o tym mówiłem, że coś tutaj wcześniej spadało na łeb. I teraz właśnie już to coś nie spada. Czy my mamy coś tutaj do zabudowania? Raczej mamy, bo teraz chciałem to mieć zabudowane. Nie chciałem, żeby to było brzydkie, więc to zabudujemy właśnie tak. Dokładnie tak jak chciałem. Jest to mniej więcej tak zrobione. Tutaj chyba nie możemy tego wrzucić. Zrobimy sobie to tak. I jest gitara, jest gitara. Na razie jest gitara. Teraz po drugiej stronie zrobimy coś w identyczny sposób, tylko jeszcze ee, tu sobie postawimy drewno i teraz jeszcze trzeba tam sobie to wyrównać. I ta podziemna baza naprawdę nam się tutaj opłaci, ponieważ zombiaki, jak widzicie, będą tutaj ciągle przychodziły, będą przychodziły dokładnie ciągle tutaj i po drugie nie będziemy tutaj w ogóle wykrywalni, a po trzecie będę mógł sobie tutaj w nocy schodzić w dół z mojej bazy, będę maksymalnie bezpieczny, zombie tutaj nie będą wchodziły, będę mógł sobie kopać materiały. Nie wiem, po co będę mógł je kopać, bo, bo teoretycznie najbardziej będzie, będzie mi przydawał się chyba teraz potas, ponieważ on w tej grze jest chyba w, potrzebny do wyrabiania amunicji, ale dokładnie nie pamiętam. Ale na pewno dużo amunicji będziemy wytwarzali z czasem, ponieważ e, po jakichś kilkunastu kolejnych dniach będziemy mieli problemy z amunicją, z lutowaniem amunicji, ponieważ a, mimo, mimo, mimo że, że nasze lutowiska się odnawiają tam co trzy cztery dni, to nie zawsze tam pojawi się amunicja i trzeba mieć po prostu takie zabezpieczenie, mieć pewność tego, że będziemy mieli jak się obronić.
Okej, to nie wygląda za ładnie na razie, ale to tylko na razie, ponieważ, ponieważ mam nadzieję, że zaraz coś tutaj wymyślimy na to. I tutaj też, i tutaj też. Na razie mamy jeszcze dużo amunicji do Augera. Amunicji do Augera, jak to dziwnie brzmi, mamy dużo paliwa do niego po prostu. I nie musimy się... Nie musimy się z tym hamować, przynajmniej do, tej, do tego czasu, ale myślę, że jeżeli chodzi o paliwo, to nie ma problemu z lutowaniem paliwa, bo wystarczy, że znajdziemy jakąś stację benzynową z po prostu beczkami oleju i wtedy mamy, e, z jednej beczki robimy sześć, sześć tych, sześć, e, sześć tych takich, takich, jak to się nazywa, nie wiem. E, to się nazywa gas can, ale po polsku to będzie po prostu zbiornik paliwa, tak myślę. E, więc takich sześć zbiorniczków paliwa możemy sobie zrobić i one mają razem sześćset e, uderzeń z Augera. I to myślę jest wystarczająco, żeby wykopać tunel właśnie stamtąd tam i o! Mamy jeszcze czternaście, już myślałem, że mamy zero, tak przez chwilę tak myślę, what the fuck, coś mi się z oczami dzieje, ale sorry, taki jest Sylwester. Znaczy Sylwester, nie ma Sylwestra, ale po Sylwestrze takie rzeczy się mogą ludziom przywidzieć. Okej, tu, tu już jest gotowe, tu już jest gotowe i chyba, chyba możemy to obudować. I to będzie miało taki fajny efekt, ponieważ zawsze mi się zdawało, że podziemne bazy powinny być robione w drewnie, bo w drewnie najładniej będą wyglądały. Tam chyba słyszę zombiaki, które chodzą. I teraz dzięki temu tutaj widzę, jak to mogę jeszcze wyrównać. Tutaj sobie to wyrównamy. Ajdź! Prawie... Dobra, wziąłem to. Nieważne, ale to właśnie jest fajne, że wprowadzili właśnie woodframe, bo nie dość, że drewno jest mocniejsze, bo trzeba mieć e, trzy do czterech, chyba czterech, cztery razy trzeba rozwalić drewno, żeby się przedostać do mojej bazy aktualnie, ponieważ e, mam wzmocnione drewno metalem, znaczy nie wiem, czy już mam, chyba jeszcze nie mam, ale na pewno na live już będzie wzmocnione metalem, moje, moje ściany będą wzmocnione metalem. E, no i właśnie drewno tu jest teraz takie zajebiste po prostu, jest po prostu piękne. Ja mógłbym się zakochać w tym drewnie, kochać je i tulić całymi dniami, tylko i wyłącznie dlatego, że, że zostało w ten sposób zrobione. Dobra, tutaj to tak nie miało być, tutaj trzeba dorobić jeszcze kawałek. Jestem, niewy-, jestem niewykrywalny, ale zombiaki mimo wszystko pragną bez powodu się tutaj dostać. I to mnie strasznie irytuje, że ja jestem niewykryty, ja sobie spokojnie kopię, a zombiaki co robią? Kopią do mnie teraz, no. Kiedyś przez wodę nie można było e, kopać, ani rozwalać się, ani nic z tych rzeczy. I było fajnie, a teraz no niestety, takie, takie jest nasze życie biedne. Ciekawe, czy mam materiały na stworzenie piecyków. Aktualnie nie mam, ale i tak to właśnie wygląda mniej więcej tak, jak chciałem. E, Jednocześnie chyba dachu nie muszę robić, nie muszę, znaczy sufitu nie muszę robić, e, ponieważ sufit by był nam tutaj zbędny, szczególnie z drewna, bo póki mamy sufit z kamienia, to trudniej się będzie nas dostać, a drewniane ściany są tutaj tylko i wyłącznie w celach poprawienia estetyki pomieszczenia i wam też się będzie łatwiej na to patrzyło, ponieważ sam kamień tutaj e, powoduje taką ciemnię, przez którą mniej widać na ekranie, ale dzięki drewnie, drewnu będziemy mogli ładniejszy sposób patrzeć. Albo mi się zdaje, albo coś mi tutaj śmierdzi. Nie wiem, czy tutaj dałoby się zobaczyć, co się dzieje. Będziemy musieli chyba przez to zobaczyć. Ale o, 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 chyba jest noc na dworze? Tak, już się robi powoli tam noc na podwórku. Ale to nieistotne. Tam widzimy mniej więcej gdzieś tam są te zombiaki, ale myślę, że nie powinny się tutaj dostać jakoś wybitnie szybko. Chociaż nie, jeszcze jest dzień, jeszcze jest max dzień, więc zaraz tam pójdziemy je trochę odgonimy od mojego miejsca zamieszkania. No ale widzicie, to jest takie pierwsze pomieszczonko. I takich pomieszczonek będzie wiele. I powinniśmy sobie jeszcze takich kilka pomieszczonek zrobić, ale oczywiście nie wszystkie będę robił na filmie, bo nie chcę was tym zanudzić. Eee, możecie napisać mi, co w poszczególnych pomieszczeniach powinienem zrobić, bo właśnie w tym pomieszczeniu będziemy robili sobie e, naszą hutę, więc to będzie takie, takie, takie piękne po prostu, będzie piękne. Chciałem, żeby... O, tutaj, tutaj trzeba to będzie trochę poprawić, ale dodamy sobie jeszcze jedną, jedną, jedną pochodnię. To pochodnię będę mógł sobie zdjąć i postawić tutaj. Już nie będziemy musieli mieć każdej pochodni na suficie, ale akurat te pochodnie mogą być... What the fuck? What the fuck? Co oni tam robią? Co oni tam robią? Co za gnoje? Wiedziałem, że tak to się skończy. Chyba będziemy musieli sobie wzmocnić jeszcze dodatkowo przejście. O, popatrzcie, popatrzcie, jak sobie siedzą tutaj grzecznie. Teraz siedzą grzecznie, kiedy wyszedłem, ale wcześniej jak tutaj myszkowały, to mało powiedziane, że myszkowały. One tutaj rozpierdzielały mi całą bazę. Trzeba się nimi zająć po prostu. Więc, madam, proszę tutaj podejść. Bęk. Jedna. Bęk, e, nie trafiłem. Jestem wykrywalny, ale jeszcze nie wykryty. To jest takie głupie. O! Popatrzcie, cała kolonia tutaj przyszła do mnie. Jak miło was znowu widzieć, mam szesnaście naboi. Powinno starczyć na przynajmniej kilku zombiaków. Ale najłatwiej jest je wyciągnąć sobie tutaj na ląd. I właśnie ten ląd tutaj jest bardzo przydatny, ponieważ jak widzicie, możemy sobie tutaj przyjść. O, wow! To już wiem, skąd one przychodzą. Już wiem, skąd przychodzą, ponieważ tam jest za wysoko, żeby stamtąd spadały. Więc one sobie przychodzą tutaj, po tej stronie. I tą stronę będziemy musieli sobie na live'ie e, troszkę zwiększyć. Jak widzicie, tu jest ich mnóstwo. To są, to jest po prostu oblężenie. To jest jedno wielkie oblężenie zombiaków. Będziemy musieli zrobić bardzo, ale to bardzo dużo amunicji do kuszy. A przynajmniej zrobić amunicję do innych broni. E, I czas zrobić sobie wieżę strzelniczą. Wieża strzelnicza będzie e, polegała na tym, że postawi... Właściwie to sam nie wiem na czym. <laughs> Ej, o, mam pomysł na zejście nowe. Ponieważ to zejście tunelem jest takie, takie głupie. I teraz sobie pomyślałem o tej wieży strzelniczej i dobrym pomysłem byłoby postawienie podobnej rzeczy przy samej ścianie. Jakbym postawił to przy samej ścianie, to miałbym wtedy widok wszędzie praktycznie. Wszędzie miałem widok na to, gdzie kto by tutaj był. I na przykład zrobiłbym z, te, z tego zejście, takie zwyczajne zejście po schodkach i te zombiaki by nie mogły tam wejść, ponieważ ja bym miał do tego specjalne drzwi. I to było, to byłoby coś. Proszę dać mi w komentarzach znać, jakby to według was mogło wyglądać, bo ja na przykład myślę o tym, żeby zrobić taką platformę na największym szczycie tutaj, a największy szczyt jest bodajże po drugiej stronie, tak mi się tylko wydaje, bo może oni już go zniszczyli. Nie, jest dobrze, jest po tej stronie taki gigantyczny szczyt.
I moglibyśmy tam właśnie w tamtym miejscu zrobić zejście, ale chociaż nie, zejście by pasowało bardziej tutaj, bo tu jest ziemia już gotowa. Nie będę, nie będę musiał robić sobie specjalnych platform do tego. Jak widzicie, tutaj ta ziemia, dzięki tej ziemi będziemy mogli tutaj ładnie przejść. Będziemy mogli od razu wejść do naszego budynku. O, już tam, już, już tam się zaczyna, już tam się zaczyna. Co? Czy on rozwalone drewno? Co za cwel, co za głupi cwel. On mi tutaj wszedł i rozwalił drewno, to które mi tutaj jest bardzo potrzebne do schodzenia na dół. Jak widzicie, te zombiaki są naprawdę z dnia na dzień ich coraz więcej i coraz trudniej mi się robi filmy, dlatego Janek jest tam tutaj bardzo, ale to bardzo niezbędny. E, ale zaczątek naszej podziemnej bazy już jest. Jak widzicie, ja już mam tutaj końcówkę, e, końcówkę mojej, e, <laughs> mojego życia na tym, na tym save'ie, więc będę musiał się zaraz z wami niestety pożegnać e, i zacząć budowę dalej, ale to był taki bardziej film informacyjny z tym, co się tu aktualnie dzieje. No i myślę, że jako że jestem zagoniony pod ścianę, to to jest najlepszy moment, żeby zakończyć ten odcinek. I widzimy się w kolejnych odcinkach seven Days to Die, a ja, a ja idę, idę chyba się jeszcze troszkę może przespać przed kolejnym filmem, ponieważ jeszcze chyba Sylwester ze mnie nie zszedł, więc po! Jeżeli macie jakieś propozycje, zostawcie w komentarzach. A ja w tym krótszym trochę odcinku, chociaż to jest tak długi odcinek, się z wami żegnam. O, przez przypadek wszedłem sobie do mojej jaskini, więc, więc żegnam się z wami. Grał dla was oczywiście Disowskyy, który został oblężony i raczej musi opuścić bazę na kilka ładnych dni, żeby zombiaki się uspokoiły, tutaj więcej nie przychodziły. A ja nie lubię, kiedy one tutaj tam przychodzą, patrzcie, jestem niewykrywalny przez te zombiaki, one są takie durne czasami. No ale nic no, było, było fajnie, było fajnie, po prostu było ładnie. Cieszę się niezmiernie, że, że zombiaki tutaj są w takim, w takim zaangażowaniu ze mną. I jest git.